Siema ludziska, z tej strony Janusz, a dzisiaj ze mną jest... Nie macaj mnie.
Będę.
No, kto jest?
Nikogo nie ma.
Dobra, idziemy. To jest gra horror? Mimi? Jak ta gra się nazywała?
The Mimic.
No, link do niej znajdziecie w opisie, ale i tak nie musicie w nią grać.
Pewnie nie.
Ale nie, nie trzeba, nie martwcie się. Zamknięte. Jak ty drzwi szukasz?
Okłamali nas.
W ogóle te drzwi wyglądają jak blok, ale dobra.
Mm. Cicho, są wielkim szarym kwadratem.
Eee, gdzie tu jest klamka? To są drzwi wartościowe.
Nie ma.
Otworzą się same, ale już ich nie zamkniesz.
O, patrz!
U, ślady. Musimy znaleźć
To wiesz co to znaczy? Trzeba iść za nimi.
klucz. Ja idę pierwszy.
A, drzwi! Zamknięte.
Czekaj, idę za śladami. O. Tu szafki, tu nic nie ma. O. To jest ten. Hmm. No, sala gimnastyczna, uznajmy. Jesteśmy... Basen! Muszę sprawdzić.
To jest, ten budynek to jest budynek, czekaj, jak to tam było, jak się tłumaczyło gym?
Nie!
Siłownia? Chyba tak. Jesteśmy jak na jakiejś siłowni.
Powinno być publiczna siłownia. No ale dobra, to w ogóle wygląda jak szkoła.
Cii.
W ogóle to jest basen, do którego...
Drzwi.
Ej, co ciągniesz za drzwi?
No bo mogę.
Tu ślady prowadzą. W ogóle... Czekaj, nie wchodzimy tam na razie. W ogóle ślady prowadzą... Ej, czekaj, walić tamte drzwi. Tu ślady prowadzą gdzieś indziej.
Ale tu coś jest.
A, a, dobra, to wchodzimy.
Tu są muchy. Worki, czarne worki, a muchy wokół krążą. Brzmi jak zwłoki.
Uuu, kotek.
Gdzie kotek?
No, na obrazku.
O, fajna, fajny rysunek.
A tu się da wejść. Hamburger. Trz.
O, tam jest, o, patrz, a tu jest fajny rysunek.
Hamburger. Uuu. Uuu, piękne. Pamiętaj, wysoki poziom. O, tu jest kartka. Chiński! Chyba.
Chiński. Jakiej znaczki?
Cherry Blooms. Plum. O. Wartościowy angielski.
Odsuń się.
William! William. Przetłumaczyłem. Dobra, idziemy dalej. It smell, smells.
Nie wiem, nie wiem przeczytać.
Puls perkusją.
Nie, to tam.
Perkusją. Skomplikowany język.
Idziemy za krwią. Właśnie, idź przodem.
O, szopa! Ej, czekaj. O, światło jest w środku. U, fajne. Klucz. W ogóle to jest... To jest...
Mamy dwa klucze z jednego.
Trzeci! Ej, nie.
O nie.
Nie da się podnieść.
Nie da się.
Dobra, wracamy.
Back to the gym. Found. Musimy wrócić na siłownię.
No dopiero... Czyli na tą salę gimnastyczną pewnie. Teraz taktyka każdego gracza.
Może.
Klikaj kluczem po wszystkich drzwiach. To zawsze działa. O, niewidzialne drzwi też.
No drzwi, których nie ma.
Ty, ale fajne.
Co? Co ty robisz?
Dźwięk się psuje. Dobra.
Bardzo wartościowy dźwięk jest.
Idzie teraz? U. Ale zarosło.
Ej, bo tam są drzwi po drugiej stronie.
Gdzie? Czy ty mnie podpuszczasz?
Po drugiej stronie sali.
Idę tam. Ej, ja idę pierwszy. Suń się.
I, a ja idę do drugich.
Nic tu nie ma, zamknięte. A, to bez klucza trzeba, dobra. O, otworzyłeś?
Nie, do, do tych drzwi był.
O. Uuu. Ale drzewko ładne. Świeci się.
Fajne drzewko. Co my tu mamy?
Kartka. Uuu.
Akurat, no, jakaś pani.
Ona wychodzi ze skrzynki. To jest... Czekaj, uznajmy, że tam jest skrzynka. Ewidentnie obrazek jest niewyraźny. To jest wąż rzeczny. Tu mamy... To jest... A bo ja wiem, co to jest. Tu mamy klapki jej.
Tam, tam w tle mamy, nie wiem co, pół, pół kółka.
Czekaj, po co jej klapki? Po co jej klapki?
Pół, nie wiem.
To jest grzałka albo fontanna. W ogóle po co jej buty? Ona wygląda podobnie do Slendermana. Dobra.
Gdzie ona, gdzie ma buty? A tam są jakieś buty.
No patrz, no leżą. Klapki. Dobra. Ty, bo ja mam nadal klucz. O, kartka w kiblu. Mało podejrzane miejsce.
A, kibel.
Lustro.
Kibel.
Ej, nie ma odbicia, ale smutne. Jesteśmy wampirami.
Kartka. She likes to mimic them.
Pisua...
Nie wiem.
To jest męski kibel czy damski? Bo pisuarów nie ma. Słabe to. Chociaż czekaj, bo tu nie ma drzwi.
Jak nie ma
To może to się zalicza do pisuarów, ale... Chociaż...
Może.
To jest...
Nie wiem, skomplikowane.
Wygląda jak kran. <laughs> Ale dobra.
Coś między kranem a pisuarem.
He likes to mimic him. Be coś tam. Don't let your yourself be decommand. Turn back now. Before it's too late. Wróć, albo będzie za późno, czy coś takiego. O!
O.
No, idź pierwszy, ty chciałeś.
Nie, pójdę poszukać innych drzwi. <laughs>
Coś mi się zdaje, że nie ma, nie ma kolejnych drzwi.
Dobra, idę z kluczem. Ale hackbar. A, a myślałem, że to ciała. Eee, to, to łatwo. To można.
Nie, to plecaki.
U.
Głośne to było.
Za głośne. Trąbka.
<laughs> Trąbka.
Trąbkę, bek więcej.
Więcej trąbek. Czekaj jeszcze, ale czekaj, są drugie drzwi.
Co jest?
O.
O. Coś tam klucz. Plecak. Ja idę po ten klucz. Dawaj, dawaj. Ej, co jest?
O! Tam pani stoi.
Siema. Ty, bo jej tak trochę głowę urwało.
Nie wiem, to odwala jakieś tańcze.
Dobra. Perfekt.
Za głośne.
Daj.
Uspokój się.
No.
Ach.
Nieważne.
Zamknij się, głośne jest.
Dobra.
Jezu, to było głośne.
Mam dwa klucze.
Drzwi!
A, ej, to...
Ewidentnie do tych.
Ej, oni zepsuli ścianę. <laughs> To była ściana wcześniej. Ta, niemiło. Dobra, to jest zamknięte, no to idziemy dalej.
To idziemy tu na dół.
Książka. Nie. W ogóle piwnica w pokoju z instrumentami, nie, jak to się nazywało.
O, tu jest kabel. Cicho, tam trzymałem instrumenty.
Dokładnie, trzymają dzieci. Znaczy instrumenty. Patrz, ja otworzyłem.
Teraz ja mam jeden klucz.
Ej, o, gdzie ja jestem? Uje, idę tam.
O, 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 jakaś pani.
Jesteśmy w ściekach. Gdzie? Gdzie pani?
A ta, no tam na końcu.
To jest pani?
To jest pani jakaś typiara?
To wygląda, jakby to było drzewo.
Tak, to jakaś typiara tam stoi.
A ja mam za bardzo rozmazane. A no coś tam stoi.
Tam jakaś typiara stoi.
Idziemy do niej.
Cicho, bo ja mam naj... cicho, bo ja mam najniższe. Nie drzyj się.
Czekaj, to samo robię. Ej, jakie to jest dobre! <laughs> Ja gram na najniższych. <laughs> Teraz ją widzę, bo wcześniej miałem zacieniowane. O.
Ej, nie znikaj tak przed, nie wolno.
Ty, ty, ej, to ty masz lepiej. To jest nieuczciwe. Czerwone drzwi.
Oczywiście.
A. Jesteśmy w to... Czekaj, bo teraz ja nic nie widzę. Tam są drzwi. Ale to ostre, za brzydkie. Nie, Max. O. Ej, bo... <gasps> Hello Kitty!
Co? Gdzie?
Chińskie Hello Kitty.
O, faktycznie.
Coś tam jest pod spodem, da się kucnąć? Nie.
<laughs> Ty nawet się skakać nie da, uspokój się.
A no, nie da się. Dobra.
Tu mamy sklepy, no to, to, tu nic ciekawego nie ma.
Jakieś chińskie sklepy. W ogóle, w ogóle, w ogóle są nawet latarki. Tylko że oczywiście my nie widzimy tych latarek swoich nawzajem.
Serio? No nie widzę.
O, drzwi.
To są otwarte drzwi jeszcze.
No faktycznie. Dopiero stąd widzę, że są otwarte.
O Jezu.
Ło!
Tak, to nie. To było niemiłe.
Tak, to... <laughs>
<laughs> To było niemiłe. Aż się zdrog... zdrog... przestraszyłem. Hidden door. Nie, labirynt.
O Boże.
Moje ulubione.
A wiesz co przeważnie jest w labiryntach? Jakieś...
Jak...
Słyszę coś, co nuci.
Jakiś kloc.
<laughs> Słyszałem coś, słyszałem nucenie, jakieś typiary. Albo jakieś dziwne dźwięki.
Czekaj, wiesz co to znaczy? Dźwięk na wyższy.
Co? <laughs>
Hop. Dobra, zmniejszyć dźwięk, bo jak mi coś wyskoczy, to wyskoczy naprawdę. Dobra, idziemy razem, będzie lepiej. O.
Słyszałem, z tej strony ją słychać.
Czyli tam jest wyjście. <laughs>
<laughs> No przeważnie takie postacie krążą wokół wyjścia.
No to co? Idę pierwszy. <laughs>
Dobra.
E, e. Obraz tam jest.
Ona chyba idzie tu. Słyszę coś.
Obraz. Wyjście? Oj. Nie.
Słychać ją stamtąd.
To idziemy tam?
No, a tu nie ma, tu nie ma przejścia, musimy iść tam.
Ale to jest słabe ograniczone pole widzenia. To jest tak perfidnie, że jak się wychylisz za rogu i ona tam będzie, to ona, ona cię dorwie.
No pewnie. Widziałem ją!
O shit! <laughs>
Ym. Ym. On. Ej, bo się cofnęła. Ej, bo on cofnęła się. <laughs> Widziałem, jak zawróciła. Tam, tam zawróciła, tu, do przodu zawróciła, tam poszła.
A, czyli do swojej bazy.
Ym, przed nami jest.
Ej. Czemu ja na nią spojrzałem? Najgorzej. Dobra.
O shit, słyszę ją! Nie, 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 nie.
O, wyjście!
Nie, nie, nie. Co? Tak to nie!
O nie!
To jest nieuczciwe!
Drz- Tu potrzeba klucz do tych drzwi!
Ta! O, a ja dotarłem do początku. Umiesz opisać, gdzie jest to wyjście?
O nie. Nie, idź ode mnie, idź ode mnie.
Dorwała cię?
Tak. Bo ta, tam, gdzie są drzwi, jest, jest śle, ślep ten. Ślepa uliczka.
I co, zrespiłeś się, dobra.
Mhm. Musimy znaleźć, musimy znaleźć klucz.
Kurde, ten obraz mnie bejtuje.
O nie. Idź precz.
Masz rację, trzeba sobie grafikę zmniejszyć. Bo te cienie przeszkadzają.
Była po lewej stronie labiryntu.
Ja jestem po prawej. A wiesz, gdzie było wyjście?
No, mniej więcej wiem.
Znaczy... Aha, latar.
O, mam jakiś pokój. Mam klucz. Mam klucz.
Nie, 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 ja tam nie idę. Nie, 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 biegnij.
Wróci, jestem na początku.
Kurde. Ale...
Dopadła cię, czy co?
Nie, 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 nie. O shit, oh shit! Staminy nie mam. <laughs>
Wiem, wiem, gdzie mniej więcej są te drzwi.
Biegnij, biegnij. O, siema. <laughs> A, ja mam klucz, ale to chyba nie ten. To ja mam...
Ja mam klucz trzy. To jest ten.
No to to jest do tego. No to prowadź.
No i wiem, gdzie są drzwi.
Prowadź.
Ona może być po drodze.
No ona tam gdzieś łazi. Uważaj.
Ona łazi gdzieś, gdzieś obok wejścia do tego. Musimy iść. Jesteś tu? Jesteś.
No, no, no.
Musimy iść chyba tu.
Ale ją słychać, jak tak chodzi.
Tu. Jest tam.
O.
O nie.
O, siema. O, ucieka. <laughs> O, się
Yy, pomyliłem uliczki.
A niech to. A masz klucz?
Nie.
A to gdzie jest klucz?
Po lewo.
Aha, dobra. A tak mniej więcej gdzie?
Tu gdzieś. I tu chyba. O, tu.
Pomyliłem uliczki. A tu. Uuu, uu, jak fajnie.
Zostawił mnie. Najgorzej.
Minąłeś mnie.
Serio?
O nie, ślepa uliczka. Siema.
O, cześć. I gdzie są te drzwi?
Tak, ja bym wrócił tu najpierw, najpierw i odładował sobie staminę. No, przeszła gdzieś obok mnie. Najgorzej, bo tu nie ma mapy.
No ale chyba pamiętasz, czy nie?
No gdzieś w tą stronę na pewno. Tu gdzieś. Tam na pewno nie. Dobra, oszczędzać staminę.
O, o, o.
O nie.
Ty?
Znalazłem ją!
No, wiem. A teraz gdzie z tej, z tej uliczki?
Nie wiem, nie wiem w ogóle gdzie jesteś i, i w którą stronę patrzysz.
O, o.
Idę tam gdzieś mniej więcej w twoją stronę.
E, gdzie jest obraz? O, cześć.
Obraz.
To jest obrazek.
Masz klucz.
No, ona tam kampi.
Nie, on to chyba było w tamtą stronę. No gdzieś tam jest obok tego. No, że... Tam były drzwi. Tam były drzwi, gdzie ona była.
Serio? Nie goni. Śpiewam pod obraz.
A tam były, tam były drzwi.
Ty, nawet nie wiem już gdzie jestem. Dobra, obraz.
Widziałem drzwi.
Tak przed drzwiami stanęło.
No, była przed drzwiami.
Dobra, próbuję iść. Nie, kampi.
Ktoś musiałby ją wyciągnąć jakby stamtąd.
No tak bardzo kampi przy tych drzwiach.
Dobra, ja ją wyciągnę stamtąd.
No. Naj- najważniejsze zadanie masz. Jestem przy tym obrazu. Obrazie to trzeba iść w prawo lub w lewo. Oj.
To ona tam może chodzić.
No. Ona tam chodzi. Nie może, tylko ona tam chodzi. To co? Baw się.
Przeszła, przeszła na lewo?
Chyba.
To chodź szybko.
No, przeszło na lewo.
Jest.
O.
Chodź szybko, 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 szybko. Otwieraj, otwieraj.
Dobra. No, <laughs> zamknęło się za tobą. Najlepiej.
No bo klikałeś.
Loading, please wait. No, trzeba było szybko. O. Dobra. To jest koniec pierwszego chaptera. Ja... Następny odcinek będzie...
Nie, to, to jest dalej chapter pierwszy.
Cichutko. To jest... To jest jako drugi.
Ciu.
To jest chapter drugi już. No.
To jest dru druga część pierwszego chaptera.
<laughs> Dokładnie, dokładnie. No więc ludziska, to byłoby na tyle. Ja się z wami żegnam. No i cześć.
Ja żegnam.